Witam was w trzecim odcinku o moich przygodach. Jak widać mam nową brykę marki Bogatti, a nazywa się Verona. Sprowadziłem ją prosto z Biedronki za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jedzie tak szybko, że mi prołka z głowy spada. A czasem to nawet włosy na jajach mi się jeżą. Niestety instrukcja jest po wietnamsku, muszę kiedyś wejść na neta i ściągnąć spolszczenie. Właśnie jedziemy popływać, bo w poprzednim odcinku wam to obiecałem. Jak jeźdź tylko nosie. O, jesteśmy na bezludnej plaży. Tak wygląda moja bryka z boku jest. Teraz pokażę wam, jak popierdala. Widzicie, własnie włosy na jajach mi się zjęły. O Boże, poduszki powietrzne nie zadziałały, ja się odpiera Tomko ratunko. Lodzi, ja tonę, pomocy. Miło było was poznać. No wreszcie otwarłem te koreańskie wi zrobione w Chinach, a że się topię to żartowałem, ha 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 ha. Patrzcie, pod wodą żyją stworzenia podobne do świętej pamięci Wacława, który zginął w pierwszym odcinku. Przede mną pływają jego kotaski, a tam dalej są jego włosy na dopie podobne jak dwie kropole wody. Jakie ładne gwiazdy. O, jest mój własny prywatny samolot sprowadzony z Azji Mniejszej Kordy i w tym samolocie nie ma spolszczenia, a muszę lecieć w góry złapać chmury. Kordemol, gdzie jest gałka od radia? Sam sobie zanocę. Lecę, bo zgubiłem się, bo chema mocno wali się, niewiele pamiętam, uciekam byle gdzie, lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe, lecę, bo wciąż kocham cię, kocham cię. Lepiej przestanę, bo mnie Andrzej Lepper usłyszy, nagra to i zrobi na mnie teczkę i mnie zamknie na swoim gospodarstwie na gnojowniku. O, Titanic zawitał do portu pana Mieszka. Jak ciężko latać azjatyckim samolotem. Oż kurwa mać, paliwo się kończy, będziemy musieli niedługo lądować. A zapomniałem wam powiedzieć, gdzie lecę. Lecę do studia Mody na sukces, podobno jest wolna rola na jubileuszowy dziesięciotysięczny odcinek.
No co za mędy, kto postawił budynek na środku drogi. O mamo, tracę banowanie na tym śmigłokopterem. Ale wielka chmura, ciekawe kto się tak śmierdząco zjebał. Ale fetorie idę wąchać. O Boże, to atak terrorystyczny bombą kopową zrobioną przez samego Józefa Stalina. O Boże, nadasiłem guzik nitro i co się dzieje, muszę jak najszybciej spolszczyć ten samolot. O Boże, jestem w strefie gazu. O Boże, żaden guzik nie działa. Chyba będę musiał się ewakuować. Ewakuacja udana. O, przeżyłem, czuję się jak kot ma dziewięć żyć. Muszę zapytać kogoś o drogę. Ej ty pitolco, gdzie jest studio mody na sukces? O Boże, to był Zawada, teraz gonią mnie kryminalni. Przed nimi jeszcze nikt nie uciekł. Wezmę sobie tego brata, jest to jedyny samochód ze spolszczeniem. Komisarz Zawada jak mnie dorwie, na samą myśl się boję, muszę im jakoś spierdolić. Muszę najpierw zmienić woz. O, ten woz pana Jana Kotafona będzie idealny. Ale ma wyrochane siedzenie. Muszę jeszcze pozbyć się dowodów, czyli starego auta komisarza Zawady. Podejdę z drugiej strony i go zestrzelę. Patrzcie i oczcie się z tego wszyscy, to będzie wybuch stulecia. Ciekawe skąd wiedzą, że jadę tym wozem, pewnie detektywi im pomagają albo w jedenaście Wydział Downów. Może wymyślić jakiś plan. Ucieknę im pieszo i potem, muszę się jeszcze zastanowić. Schowam się w tamtej stajni. Jak to skoczę, to im ucieknę. Ale kurde, czy ryzykować swoje życie dla kryminalnych? Muszę skoczyć, bo mnie ten helikopter zestrzeli. O Jezus Maryja, mój krzyż. To do zobaczenia.